Największa dwudziestometrowa choinka, rozpoczęła się budowa tej właśnie ozdoby świątecznej i potrwa, szacujemy, że do czwartku, piątku. Tak naprawdę ta choinka zawsze się zmienia. Może to są takie zmiany, których na pierwszy rzut oka nie widać, tym bardziej zachęcam do tego, żeby tej nowej, tegorocznej choince się przyjrzeć i porównać do zdjęć na przykład z tamtego roku. Jeżeli chodzi o M Z U K, to właściwie niemalże na wszystkich terenach administrowanych przez Miejski Zarząd Usług Komunalnych, chociaż drobna, chociaż symboliczna, ale jakaś ozdoba świąteczna pojawi się. Będzie ubieranie choinek, będą tutaj tegoroczna nowość na donicach, na latarniach, które znamy z tego sezonu letniego, jak pięknie kwitną, teraz będą przebrane w stroik świąteczny. Fontanna błyśnie. Błyśnie, ponieważ będzie świetlny tunel. Taką ozdobę też już gliwiczanie znają, ale to nie ma znaczenia. W każdym roku zdjęcie przy fontannie świetlnej trzeba mieć. Myślę, że nikt nas nie pobije, większej bombki w Gliwicach nie ma i w tym roku w tym samym miejscu, czyli za Urzędem Miasta, taka kolorowa, świecąca, migocąca bombka stanie. Te ozdoby są wykorzystywane z roku na rok. One są odnawiane przez pracowników M Z U K-u, przygotowywane do nowego sezonu i właśnie teraz, kiedy do świąt się zbliżamy, mocowane w różnych punktach Gliwic. My zaczynamy już teraz, dlatego, ponieważ tych ozdób do zamontowania jest tak dużo i po prostu przed samymi świętami byśmy nie zdążyli. Ozdoby już na Mikołaja będą bardziej widoczne, a potem im bliżej świąt, tym będzie ich więcej.